Panie premierze, patrzę na zegar, jeszcze mamy niecałą minutę na antenie radiowej, potem uciekamy do internetu. Spytam o sprawy unijne. Polska, Unia, no wiele się dzieje na tej linii. Czy zadeklaruje pan tutaj na tej antenie, w tym studiu, że dopóki pan ma wpływ na Prawo i Sprawiedliwość, jest pan w rządzie, czy tworzy pan rząd, tak, jest pan generalnie architektem tego układu rządowego, dopóki pan jest tym, kim jest, Polska nie podpisze cyrografu, na którym jest napisane Polexit?
No oczywiście Polexit jest fake newsem, pomysłem opozycji na zwiększenie poparcia społecznego, na integrację swojego zaplecza, ale przede wszystkim na jego rozszerzenie. Zapewniam państwa, że nie ma żadnych planów Polexitu.
To może trzeba to w konstytucji wpisać.
A jeżeli chodzi o konstytucję, to panie redaktorze, no ja jestem przeciwko Polexitowi i to tak bardzo twardo. Zresztą przeciwko temu jest 90% społeczeństwa, więc w ogóle nie ma o czym mówić. Natomiast ja jestem też i za tym, żeby Polska była państwem suwerennym. Pan